Cześć, z tej strony Jennifer Reads i dzisiaj pogadamy o moich perełkach, czyli najlepszych książkach tego roku. W sensie ubiegłego roku. Tutaj tak samo jak w filmie o największych rozczarowaniach roku dwa tysiące dwudziestego będę leciała książkami po kolei, tak jak je czytałam w tym roku. Więc niestety o tych czytanych najdalej, czyli na samym początku tego roku, pewnie będę mogła powiedzieć mniej, bo mogę też nie pamiętać. Ale lecimy, patrzę na to, jak były te książki oceniane. Wszystkie książki, które w dzisiejszym filmie tutaj się ukazują, otrzymały ode mnie ocenę pięć na pięć gwiazdek. I no, są to książki, które naprawdę bardzo, bardzo mi się podobały. Chociaż jedna, Holly Black, dostała cztery na pięć, ale to tylko dlatego, że była za krótka. Dobrze, przechodzimy, nie przedłużamy. Także tak, pierwszą książką, która, a raczej duologią, tylko nie chciałam wyciągać obu książek, było Vicious Vengeful, które czytałam w tym roku. I powiem Wam, że no, Victoria Schwab robi naprawdę bardzo dobrą ro- robotę. Bo pamiętam też, jak się zachwycałam nad e, Mrocznym Duetem i, i czekajcie, spojrzę, jak to się nazywało. E, Mroczny Duet i Okrutna Pieśń. E, Tamta seria mi się bardzo podobała i teraz przy Vicious Vengeful było według mnie jeszcze fajniej niż wtedy, więc naprawdę propsuję tę książkę. E, tym bardziej, że tutaj akurat druga część dostała właśnie pięć na pięć gwiazdek, Vicious dostała cztery, ze względu na to, że ta książka tutaj była fajnym rozwinięciem, było w niej więcej, więcej akcji, e, całe to zakończenie też było bardzo, mm, bardzo efektowne po prostu dla tej duologii, więc naprawdę ta książka, a w sumie cała duologia, to są książki naprawdę warte uwagi, warte polecenia, więc jeżeli jeszcze nie czytaliście, no to naprawdę zapraszam. No i kolejną książką jest książka oczywiście z polecenia nikogo innego jak Kombook i jest to książka, która trafiła też do moich książek, książek życia. Tutaj Wam też podlinkuję filmik, e, moich życiowych książek, że tak powiem, bo Maresi naprawdę była tak książką piękną w swoim przekazie i swojej prostocie, ale również taką opowiadającą po prostu o sile kobiet i o takiej woli walki, że naprawdę to jest książka, przy której z samego wzruszenia szczęściem, takie, takie poczucie szczęścia we mnie wywołała ta książka, że z takiego wzruszenia ze szczęścia płakałam podczas czytania tej książki, więc wydaje mi się, że to jest naprawdę cudowne przeżycie i naprawdę życzę tego przeżycia każdemu. Więc jeżeli jeszcze nie czytaliście Maresi, to naprawdę gorąco Wam polecam. Ja do teraz się dziwię, że nie przeczytałam jeszcze Naondel, bo miałam zamiar wtedy to zrobić od razu po tej książce i w sumie mam pobrane cały czas na czytniku i cały czas tego jeszcze nie przeczytałam, więc chyba wiem, co będę w najbliższym czasie czytała, poza Wiedźminem. No i nie no, po prostu to jest książka, która jest tak piękna, ma tak piękny przekaz, że, że no, nie powinniście przechodzić obok niej obojętnie, naprawdę.
No i kolejna książka, która trafiła do moich tegorocznych naprawdę największych perełek i ogólnie życiowych perełek, to jest książka, nad którą dostałam przypadkiem patronat. E, to jest historia, w ogóle mam w planach film nagrać o sytuacjach z wydawnictwami, które były nie do końca okej, bo no, zdarzyło mi się takich kilka, że dostałam na przykład patronat nad książką, gdzie nie wyraziłam ostatecznej zgody na opublikowanie mojego logo na, na okładce. To była jedna z takich sytuacji, ale szczerze mówiąc przeczytałam ją. Na początku podchodziłam sceptycznie, trochę się bałam, mówię okej, dużo opisów, mogę się wynudzić, ale książka się tak rozkręciła i jest przepiękną, przepięknym retellingiem i jeszcze w dodatku mrocznym retellingiem e, tej baśni o dwunastu tańczących księżniczkach, że no to jest po prostu kosmos. Jeżeli lubicie, na przykład oglądaliście, nie wiem, kiedyś Barbie i dwanaście tańczących księżniczek, no to tutaj macie taką no, mroczną wersję ze śmiercią, z żałobą w tle. E, tutaj akurat to jest historia dwunastu sióstr, e, a nie są księżniczkami, ale no jest to historia owiana taką wielką klątwą, wielką tajemnicą, dużą ilością śmierci, siostry umierają, padają jak muchy jedna po drugiej. No, książka jest fenomenalna, jest upiorna, ale jest też cudowna, jest bardzo wciągająca, nie da się od niej oderwać. No, jeszcze mamy tutaj dwa romanse w tle, tak naprawdę taki trójkąt, gdzie no bohaterka w końcu według mnie dobrze wybrała. <laughs> Nie będę ukrywać. Więc no to jest książka, którą wydaje mi się, że jeżeli lubicie baśnie i lubicie takie baśnie, które są zretellingowane w taki mroczniejszy sposób, taki bardziej dla dorosłych, to naprawdę jest to książka godna polecenia, godna przeczytania i godna zachwytu. Także teraz lecimy do kolejnej. No i teraz mamy Jakuba Małeckiego i tutaj mamy Horyzont. Horyzont Jakuba Małeckiego, który... No kurczę, umówmy się, o Jakubie Małeckim już nawet mówiłam na kanale Uteachbook w serii, w pierwszym odcinku serii Łączy Nas. I to był właśnie wtedy Jakub Małecki, mówiłam o jego ulubionych moich książkach. No i Horyzont generalnie, Jakub Małecki cały czas trzyma poziom i każda książka Jakuba Małeckiego, jaką na razie przeczytałam, wywarła na mnie ogromne wrażenie, również ta. Więc ta również otrzyma oczywiście dziesięć na dziesięć. I no, jest to książka, która też opowiada o pewnym rodzaju traumy po wojnie w Afganistanie i o tym, jak bardzo potem jest się człowiekiem zapomnianym, gdy przeżyje się taką wojnę. W momencie, kiedy przyjaciele, którzy umarli na tej wojnie, są pośmiertnie odznaczani, opowiada się o nich w szkołach i tak dalej, no ale oni właśnie nie przeżyli, tak? A osoby, które przeżyły, zostają totalnie zapomniane, zapomniane na tym świecie i No, nasz główny bohater tutaj e, po tej wojnie dostał propozycję, żeby <laughs> zarobić jakiekolwiek pieniądze, no po prostu bardzo ciężko mu się żyło, bardzo cienko też wiodło. E, stwierdził, że przyjmie propozycję napisania książki na temat jego przeżyć w Afganistanie i było to dla niego bardzo ciężkie przeżycie i bardzo mocno skłaniało go do uzewnętrznienia się. No, jest tutaj historia też pięknej miłości, która rozpoczyna się przyjaźnią i pięknego takiego opisywania tego, co się wydarzyło, ale również no, jest to wszystko bardzo uderzające, bardzo traumatyczne. Oczywiście język Jakuba Małeckiego w tej książce no, jest również przecudowny, bo Jakub Małecki zawsze potrafi to zrobić tak, że jego zdania są do absurdu proste i takie dobitne, niosą za sobą mega dużo przekazu, ale nie są zarazem w ogóle takie jakieś, nie ma jakichś mega wielkich metafor, przenośni, nie są jakieś rozbudowane na kilka linijek, na kilka wersów, tylko no to są zdania, które są proste, krótkie, a niosą za sobą bardzo wiele treści. Także no, jego książki są właśnie dosyć cienkie, a są wspaniałe, więc jeżeli jeszcze nie czytaliście nic Jakuba Małeckiego, to polecam każdą jego książkę. Akurat tę czytałam w tym roku. No i tutaj już przechodzimy do historii całkiem nowej na moim kanale i ogólnie dosyć świeżej też dla mojej głowy. E, tutaj mowa oczywiście o Red, o Red, White and Royal Blue, bo to jest książka, która no naprawdę powiem Wam, że ja się przy niej świetnie bawiłam. Mamy tutaj świetnych bohaterów, <laughs> mamy, wiecie, syna prezydentki U S A oraz mamy księcia, który, no dobra, może nie jest następcą tronu, ale któryś tam z kolei, e, który jest wnukiem królowej Anglii, więc no i jeszcze między nimi zradza się przyjaźń, która następnie jest miłością. Na początku jest to wszystko na pokaz i no po prostu te teksty, ta relacja w tej książce, e, to właśnie takie odnajdywanie siebie, taką własną tożsamość, oczywiście też własną seksualność, bo to jest oczywiście young adult. E, no jest to książka naprawdę świetna. Ja się przy niej bawiłam tak, jakbym była znowu szesnastolatką, która czyta fanfiction o Maleku, ale mamy tutaj po prostu księcia oraz pierwszego syna U S A. Więc no naprawdę książka wspaniała, książka świetna, taka no naprawdę na przeczytanie na jeden, dwa wieczory. Ja czytałam ją dłużej, przyznaję, ale po prostu du-, <laughs> dużo się u mnie działo. Ale jest to książka, którą naprawdę czasami nie potrafiłam od jej odłożyć, bo chciałam ją czytać dalej i potem czytałam ją do piątej rano, a <laughs> na dziewiątej miałam do pracy, więc potem chodziłam jak zombie. Więc no, to już mówi samo za siebie, że jeżeli w tym wieku nie byłam w stanie się od książki oderwać nocą, to znaczy, że musi być naprawdę świetna i wciągająca i zabawna i w ogóle wszystkie najlepsze przymiotniki, jakie można o niej tylko powiedzieć. E, jednym tylko ale co do tej książki, to postarajcie, jeżeli możecie, postarajcie się przeczytać ją w wersji angielskiej, w sensie w oryginale, ze względu po prostu na to, że ta książka no, ma trochę takich kilka koszmarków w sobie, jeżeli chodzi o tłumaczenie.
E, co niestety no, jest godne lekko potępienia. E, ale jeżeli oczywiście nie umiecie tak dobrze czytać po angielsku i tak dalej, i tak dalej, to ta wersja też jakoś Wam się sprawdzi. Ja ją w tej wersji czytałam i ja po prostu widziałam, czułam te rzeczy, które powinny być inaczej przetłumaczone, więc jakby zdaję sobie sprawę z tego, jaki wydźwięk ta książka miała oryginalnie, ale no niestety no są tutaj rzeczy, które jeżeli jesteście może młodszymi, młodszymi czytelnikami, no to możecie tego nie, nie do końca to zrozumieć, jak to powinno wyglądać w oryginale i może to po prostu trochę Wam niszczyć przekaz książki, w sensie przekaz po prostu niektórych definicji, o, że tak powiem. Ale tak to naprawdę książka była świetna, więc polecam. No i tutaj wzięłam sobie drugi tom opowiadań Wiedźmina, bo szczerze mówiąc drugi tom podobał mi się chyba bardziej od pierwszego, chociaż sama nie wiem, oba tomy odsłuchiwałam na, na audiobooku, na Storytelu. I no powiem Wam, że Wiedźmin mi się bardzo mocno podoba, tym bardziej, że na Storytelu jest jeszcze zrobiony w tym audiobooku, w audiobooku w takim, wiecie, podziale na role, każda rola ma swój własny głos, są jeszcze te takie wszystkie dźwięki w tle, więc jeżeli tego nie słyszeliście, to polecam sobie chociaż fragment odtworzyć, ten taki darmowy fragment, żebyście zobaczyli, jaki to ma klimat, ten audiobook. Ale dalej już serię wydaje mi się, że będę czytała mimo wszystko w papierze, ze względu na to, że trochę się przyłapuję na tym, że czasami się wyłączam i potem muszę się cofać i nie do końca przyswajałam te niektóre historie. Ale też nie straciłam po prostu w opowiadaniach na tyle z tych książek, tylko ze względu na to, że oglądałam serial i większość tych historii, które były zawarte w tych dwóch tomach opowiadań, były po prostu w serialu. I były dla mnie tylko taką powtórką z rozrywki, z małymi oczywiście drobnymi niuansami różnic, e, które oczywiście, no wiadomo, w serialu zawsze jest coś pozmieniane. W adaptacji, w ekranizacji, no zawsze coś się znajdzie, co jest po prostu inaczej niż w oryginale. No ale co nie zmienia faktu, że książka, w sensie <laughs> dwa tomy opowiadań bardzo, bardzo mi się podobały i na pewno będę w tym roku kontynuowała Wiedźmina, bo no świetna zabawa, świetnie się to czyta i naprawdę jest fajny taki słowiański klimat. Bardzo lubię Geralta i Geralt jest w ogóle dosyć zło- złożoną postacią. Ale o tym Wam opowiem w innym filmie, w którym będę bardziej recenzowała książki z ostatnich dwóch miesięcy, jakich czytałam. Dobrze, a teraz przejdźmy do kolejnej książki. No i to jest jedyna książka w zestawieniu właśnie Holly Black yy, i to jest Dlaczego Król Elfów nie znosił baśni. I to jest jedyna książka, która tutaj ma cztery na pięć, a nie pięć na pięć z wszystkich, które tutaj pokazuję dzisiaj. Ze względu na to, że po prostu ta książka jest krótka, ale ma bardzo fajne morały, fajnie przedstawia oczywiście młodość Kardana, to dlaczego on się taki stał, jaki się stał potem w tej głównej serii, czyli Okrutny Książę. No jeżeli czytaliście właśnie Okrutnego Księcia Holly Black albo... E, no nie, generalnie jeżeli czytaliście tę trylogię Holly Black, to wtedy ta książka jest świetnym uzupełnieniem. Ma też, jak widzicie, przepiękne ilustracje. Postaram się Wam coś pokazać.
Także no, ja jestem fanką tej książki bardzo. I no powiem Wam, że jest cudowna, fajnie się ją czyta. Tutaj jest też ten taki motyw jednej baśni, która za każdym razem, kiedy jest opowiadana, się zmienia. Więc no powiem Wam, że książka jest cudowna, jest świetna. No i książka też fajnie ukazuje późniejszą relację Cardana z Jude już po wszystkich wydarzeniach z trylogii. Nie chcę Wam mówić dokładnie, o co chodzi, bo będzie spoiler. No ale fajnie pokazuje ich późniejszą relację również oraz właśnie młodość Cardana, to jak wpływały na niego różne baśnie, opowieści i jak ta jedna baśń powtarzana kilka razy w książce miała kluczowe w sumie znaczenie w pewnym wydarzeniu w życiu Cardana, które w sumie mogło zakończyć jego życie, a również nawet życie Jude. Więc powiem Wam, że książka świetna, tylko dostała mniej punktów, dlatego że jest za krótka. I to jest jej jedyny minus. A z drugiej strony no nie ma co przedłużać książki, bo potem mogłoby wyjść jak u Cassandry Clare. Jeżeli, czy, jeżeli oglądaliście filmik z rozczarowaniami, to wiecie, o co chodzi. No i ostatnia książka, która będzie w tym filmiku z moich perełek, i to jest kolejna książka z polecenia Kombook. I jest to Maus, na którego bardzo długo czekałam i jak tylko dostałam maila, bo sobie oczywiście zapisałam na stronie e, Pruszyńskiego, tak, Pruszyńskiego, że jeżeli książka będzie dostępna, to ja od razu chcę dostać maila. Co zawsze tak można robić, jeżeli książka jest niedostępna. Jak dostałam maila, to ja od razu dzień później zamówiłam książkę i tylko czekałam, aż przyjdzie. Bo niestety no nie było do druku, nie była nigdzie dostępna, a jak gdzieś była dostępna, żeby odkupić, no to kurczę <laughs> za sto pięćdziesiąt złotych, a nie chciałam wykładać takich dużych pieniędzy na tę książkę, gdzie trzymałam ją dwa lata wcześniej na targach w rękach i była za pięćdziesiąt złotych, a już wtedy nie miałam tych pieniędzy, bo nie dość, że nie zarabiałam sama, no to jeszcze to była końcówka targów, więc ja już byłam spłukana <laughs> po wydatkach na inne książki na targach. No ale w końcu ją mam, bardzo się z tego cieszę i no komiks po prostu był genialny. I powiem Wam, że jak na komiks, to czytało się go dosyć długo i w sumie czytałam praktycznie, no dobra, może w trochę szybszym tempie niż normalną książkę, ale mimo wszystko w dosyć wolnym tempie, po prostu ze względu na to, jak ciężki jest poruszany temat w tej książce. E, nie wiem, czy pamiętacie, ale chyba już Swastyka sama swoje mówi, że jest to książka napisana przez Żyda, którego ojciec przeszedł przez obóz koncentracyjny i jego matka również. I on tutaj zbiera wszystkie informacje od tego swojego ojca i na podstawie tych zeznań, wyznań swojego ojca, równocześnie pokazując, jak od niego wyciągał te informacje, jak wygląda jego relacja już kiedy ojciec był stary, Mm. No i to jest wszystko przedstawione tutaj po prostu w tym, w tym komiksie, przez co no niektóre sceny, jak ja oglądałam obrazki, to chciałam się bardziej wczuć w to wszystko, co się tutaj działo i właśnie ze względu na to, no trwało to trochę dłużej niż w standardowym komiksie po prostu. Czasami też potrzebowałam trochę chwili na przemyślenie, na oddech od tej książki, bo no, temat, który porusza, po prostu nie jest łatwy. I dużo też miałam refleksji na temat po prostu sytuacji Żydów w, w tym okresie i w tym, jak potem wyjechali właśnie do Ameryki czy do Izraela, bo są pokazywane przecież realia Żydów też po wojnie, właśnie w momencie, kiedy nasz autor przedstawia sam siebie, jak wyciąga informacje od ojca, a raczej robi z nim taki wywiad, że tak powiem, oraz uczestniczy w jego życiu. No i powiem Wam, że no, książka cudowna, pokazuje też, jak bardzo wpływa potem ten obóz na człowieka, który go przeżył. E, ojciec tutaj głównego bohatera ma wiele natręctw ze względu na to, co przeżył. I no, książka naprawdę skłaniająca do refleksji, no, wspaniale w ogóle narysowana, piękną kreską. No, jest to opis czegoś nieprawdopodobnego. Trochę ułatwiało mimo wszystko to, że tutaj postaci są przedstawione za pomocą zwierząt, a nie ludzi i jakby tu jeszcze ludzie byli narysowani, byłoby jeszcze ciężej prawdopodobnie czytać mi było tę książkę. Ale no mimo wszystko jest to książka, która jest bardzo godna polecenia. Jeżeli jesteście bardzo wrażliwi, to wydaje mi się, że Wam może się bardzo ciężko to czytać, ale jest to coś bardzo wartościowego, więc myślę, myślę, że no warto, warto się za to sięgnąć, warto to zamówić, póki jest dostępne. E, już o tym zresztą mówiłam na story, jak tylko, jak tylko zamówiłam, to od razu wszystkim wszem i wobec obwieściłam, że książka jest dostępna. Także ja teraz już skończyłam ten filmik. To już są wszystkie książki, które no, w tym roku chwyciły mnie za serce, które uważam za książki, które naprawdę są najlepsze z tych, które przeczytałam. No i cóż, i to już y, do zobaczenia w kolejnym filmie. Tutaj też się powtórzę tym samym, co mówiłam w poprzednim filmie, który nagrywałam, że no niestety YouTube strasznie ucina zasięgi i wiem, że nie chcecie o tym słuchać, ale jeżeli zostawilibyście łapkę w górę albo komentarz, chociażby taki za- dla zasięgów, to bardzo byście mi w tym zwyczajnie pomogli w rozwijaniu kanału. A ja już się teraz z Wami żegnam, wysyłam buziaki, uściski i do zobaczenia w kolejnym filmie. Hej!
Oh, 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 oh. Oh, oh, oh.